Dzień dobry. Witam Was na omówieniu egzaminu ósmoklasisty z języka niemieckiego z roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Nawet jeżeli oglądaliście ten zestaw, to zawsze warto sobie przed egzaminem przypomnieć, jak wygląda egzamin. A więc popatrzcie, rzeczywiście dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Pierwsza informacja ważna, tutaj gdzie jest kod kreskowy. Na egzaminie, tak samo jak na maturze, są co najmniej dwie grupy. W związku z tym, po pierwsze, nie wolno odpisywać, wiadomo, bo są zasady, są przepisy, ale po drugie też nie można się kierować tym, co ktoś powie po egzaminie. Czyli jeżeli ktoś będzie miał odpowiedź na przykład C, C, A, B, to druga osoba może mieć inne literki, na przykład B, A, B, C. O, coś takiego. Tutaj przypominają w egzaminie, jak się zaznacza pomyłki, czyli w ogóle zaznaczamy kwadratem, prawda, na czarno ładnie wymalujemy. Jeżeli się pomylimy, bierzemy to w kółeczko. I tutaj macie też instrukcję. I teraz, jeżeli coś chcecie poprawić, wiele osób po prostu pisze na błędzie, czyli tu, tutaj na przykład jest hinter, które ktoś chciałby poprawić, więc żeby nie pisać po tym neben, skreślić i tak jak tutaj jest neben, proszę bardzo, u góry, albo y, można tutaj poprawić też z boku, na przykład mir. Przechodzimy do Hörverstehen, czyli rozumienie ze słuchu. I to jest ćwiczenie, które wbrew pozorom może sprawić pewien problem, ponieważ tutaj mamy obrazki. No i najpierw trzeba szybko przypatrzyć się tym obrazkom, co my tutaj widzimy, i potem dopasować do tych obrazków słuchany tekst. Popatrzcie na transkrypcję. Pytanie było takie: Max, wie geht's? Kommst du zu meiner Geburtstagsparty? A ktoś mówi, natürlich, tak, feiern wir bei dir zu Hause, czyli czy świętujemy u Ciebie w domu? I teraz tutaj już można ewentualnie ktoś szybko patrzy okiem, że coś słyszy o domu. Wie letztes Jahr in deiner Küche. A teraz ona mówi, nie, tak się nie da. Moi rodzice mówią, że to za dużo gości, a więc w Twoim ogrodzie, dann in deinem Garten. A więc już w tym momencie myślimy, że to może być to A, prawda, bo słyszymy Garten. A potem ona mówi tak, das wollte ich auch, aber draußen ist es zu kalt. Ist es zu kalt? Also meine Eltern haben den Jugendclub organisiert, czyli zorganizowali, załatwili klub młodzieżowy. I znaczy to, że tutaj będziemy mieć ten klub. To wcale nie jest łatwe ćwiczenie. To, że tutaj są obrazki, wcale nie oznacza, że to jest coś prostego.
Tutaj macie też dwójeczkę, trójeczkę. Zadanie podpunkt cztery i pięć to już jest bez obrazków, na szczęście. I tutaj będziemy słyszeć krótki komunikat, już bez obrazka, o czym mówi pan dyrektor. Czy on mówi o turniejach sportowych, czyli zawodach, czy on mówi o modzie, czy on mówi o prezencie. No tak naprawdę to raczej rzadko, żeby mówił o modzie, bo to musiałby ewentualnie się odnosić do statutu szkoły i do, nie wiem, ewentualnie ubrań uczniów, no ale to raczej sobie tego jest trudno nam wyobrazić. W związku z tym popatrzmy na transkrypcję, gdzie to było, czwóreczka, tutaj to mamy, żeby się wszyscy ubrali na żółto, bo będą robić uśmieszek. Tutaj oczywiście <clears throat> po angielsku jest, no, to trochę nie fair jest, na placu sportowym, czyli na boisku, mówiąc krótko. I to będzie zaskoczenie dla pana woźnego, ponieważ on tutaj tyle pracuje i musi dostać coś nadzwyczajnego. Czyli po prostu jako prezent, czyli uwaga, tutaj będzie jako Geschenk, będzie ten smiley. Przechodzimy do drugiego zadania. Zadanie drugie to słyszymy dwukrotnie cztery wypowiedzi. Tutaj, te wypowiedzi są tutaj na dole w tej tabelce, czyli osoba jeden, osoba dwa, osoba trzy i osoba cztery. I będziemy tutaj mieć pięć różnych wariantów, o czym tutaj jest mowa, a więc jedno zdanie nie jest pasujące. Uczniowie zdający generalnie nie czytają poleceń. I zobaczmy sobie na transkrypcję tej osoby numer jeden. Co my tutaj mamy? Widzimy, to jest tutaj wypowiedź pierwsza. Sport i imprezy sportowe są ważne dla naszego życia szkolnego. W tym roku będziemy mieć dwa dni sportu i można się melden, czyli zgłosić już u W F istów. I teraz co to będą za dwa dni sportu? Tutaj w zimie będzie zimowy dzień sportu, a tutaj będzie letni dzień sportu. I tutaj jest wezwanie. Popatrzcie, są wykrzykniki, czyli wezwanie, aż trzy wykrzykniki są w tym komunikacie, czyli to będzie, zawsze jak widzimy jakieś wykrzykniki, znaczy tutaj my tego nie widzimy, tylko my to słyszymy, więc jak też słyszymy, jak ktoś tak, nie wiem, podnosi głos, to znaczy, że to może być właśnie jakiś apel, zaproszenie albo coś takiego. I tutaj poprawną odpowiedzią będzie to. Zapraszam do udziału w akcjach. No tutaj trzeba rozumieć słowo Teilnahme, udział, ale tutaj mamy bezpośrednio słowo akcje sportowe, czyli takie jakby imprezy sportowe.
Teraz tutaj macie zadanie numer trzy i to trzeba wpisać ręcznie, czyli z ręki, mówiąc tak kolokwialnie. Co słyszymy, tak? Mam, mamy tutaj uzupełnić jak najbardziej precyzyjnie i w kluczu są odpowiedzi poprawne i dopuszczalne. Czyli uwaga, podczas mm, sprawdzania egzaminatorzy mogli dopuszczać pewne odpowiedzi. I teraz tak, Olena ist klein, schlank i... I tutaj sobie zobaczmy, wezmę sobie tutaj kartkę. Już popatrzmy na Olenę, gdzie ona jest tutaj? Aha. Czyli tak, poznał Olenę, która była tam w cyrku, tak, blond, schlank und klein. A więc schlank und klein było w zadaniu, a więc kluczem było wpisanie słowa blond. I teraz co jeszcze było uznawane? Było uznawane słowo blondine, było, że blonde, było uznawane, blonde Haare było uznawane, że to jest w sumie no blisko, blisko, blisko. Natomiast nie było uznawane, że ma czarne włosy, że jest ciemnowłosa. Jak ktoś popełni błąd, teraz jak się liczą błędy? Jeżeli błąd jest taki, że zmienia znaczenie językowe, to ono jest decydujące i taki błąd jest decydujący. Na przykład zamiast blond Haar ktoś napisze blond hair, tak? Słowo H R przez dwa A to jest włos, a herr, tak jak herr tam Kowalski, to jest pan. Więc jeżeli ktoś napisze blond hair, no to w tym momencie ma błąd po prostu językowy i tego się nie uznaje. I właśnie w ten sposób potem było, że trainiert man i tutaj w odpowiedzi w kluczu było keine Tiere, bo to chodzi o to, że tutaj nie pracują zwierzęta. Tak? To, to jest teraz taka nowoczesna wersja cyrku, że tylko ludzie występują bez zwierząt. Czyli tutaj keine. Natomiast co jeszcze można było uznać? Uznawali również nicht, nicht Tiere. W kluczu w ogóle podczas zasad oceniania są takie, że odpowiedź ma być komunikatywna, taka zrozumiała, jakby, żeby jakby to Niemiec czytał, to żeby zrozumiał. I pewne tam drobne błędy mogą być, ale oczywiście nigdy nie wiemy, jaki błąd będzie uznany za drobny. Więc co tu jeszcze można było? Ohne, keine wilden albo nicht wilde. Natomiast nie uznawano na pewno tutaj, że interesujące, albo że na przykład tygrysów tam nie ma. O, na przykład nie uznawano, że tam nie ma tygrysów. No i tak samo tutaj, ile ona ma lat, no to w transkrypcji było die zwanzigjährige Olena, czyli że ile ma lat, tutaj powinno być dwadzieścia, prawda? Czyli wersja poprawna byłoby dwadzieścia zapisane liczbą albo zwanzig. Natomiast uznawano takie, takie Ortograficzne, drobne błędy typu cwajcyś, cwancyś. Nie uznawano, nie uznawano, że ma czternaście lat, że ma, ktoś napisał na przykład, że ma trzy lata, to też by mu nie uznali. W każdym bądź razie tak to miało być. Przechodzimy do kolejnego zadania. Cztery. To jest czwarte zadanie na rozumienie ze słuchu. I mamy cztery wypowiedzi, czterech osób, jedna, druga, trzecia, czwarta i pięć tutaj takich komentarzy. A więc znowu jedna reakcja jest więcej. Proszę czytać polecenie. I zobaczmy sobie w transkrypcji, co my tutaj mamy. To jest takie szybkie ćwiczenie, na szczęście. I to, to jest ta osoba, ona tylko tyle mówi. Man darf nicht im See baden, czyli nie można się kąpać w jeziorze. Która tu odpowiedź będzie mówiła, to będzie jakiś taki jakby komentarz. Czyli tam, że nie można, czyli albo będzie nie można, albo będzie słowo kąpać się, pływać, albo może być na przykład coś w jeziorze, tak, że można iść na basen. Więc który tutaj z tych elementów spełnia warunki? Oczywiście D. Stimmt, es ist verboten. I przypominam, że po arkuszu możecie pisać dowolne, sobie notować tutaj z boku, nic się nie bać, ponieważ sam arkusz nie podlega ocenie. Tylko tutaj, tak jak na dole jest, przenieść rozwiązania na kartę odpowiedzi. Kartę odpowiedzi sprawdza komputer tutaj, prawda? Więc tutaj możecie sobie robić notatki, żeby ktoś się tego nie bał. Więc przy cztery jeden sobie wpiszę wstępnie D, tu może sobie coś zanotować, a potem przenosi rozwiązania na kartę odpowiedzi. Patrzymy na kolejne zadanie. Tutaj mamy tylko zaznaczać A B C, zaznaczać właściwe reakcje, czyli tutaj żadnych komplikacji nie ma, tylko trzeba to poprawnie zrobić. Kolega pyta Cię o wrażenia po zwiedzaniu muzeum. Co mu odpowiesz? Warto sobie podkreślić to słowo wrażenia, prawda? O co jesteśmy pytani? I odpowiedź taka jest taka, to było nudne, ponieważ ich war im Museum, es war zehn. Na przykład gdyby było, że kolega pyta Cię o na przykład o której godzinie byłeś w muzeum, no to w tym momencie można by była dziesiąta. W związku z tym musimy sobie to zawsze dokładnie podkreślić, tak? Można sobie pozaznaczać. No chyba że ktoś nie lubi, są osoby, które nie lubią. Kolega poprosił Cię o pomoc przy wykonaniu zadania domowego, czyli zgadzasz, czyli aż mamy cztery elementy. No to co mu powiemy, nawet po polsku?
No, to dokładnie to będzie to samo. Dobrze. Tych reakcji tutaj mamy pięć. I znowu pamiętamy o przeniesieniu rozwiązania na kartę odpowiedzi. Zadanie numer sześć. Tutaj trzeba uzupełnić. Mamy odpowiedź fünfzehn. Ich bin im Februar zweitausendsechs geboren. I tutaj co trzeba zrobić? Ile masz lat? Wie alt bist du? Tak, czyli uwaga, teraz tak napiszę jakby myszką. Alt, t, nie? Bist, bist, tak dokładnie, du, tak, wie alt bist du. Co jeszcze uznawanie? Uznawanie wie alt sind Sie, na przykład. Uznawanie akceptowane nawet tam ewentualnie ald jako akceptowalny błąd, nawet bez mm, dysleksji, bez zaświadczenia o dysleksji, dysgrafii, ald był akceptowany. Ale oczywiście najlepiej pisać poprawnie. I teraz tak, oh nein, die Torte ist kaputt. Was mm, wir jetzt? Keine Panik, ich rufe meine Oma an, sie hilft uns. Czyli o nie, tort się nie udał, tak, coś się mu zepsuło temu tor- tortowi. Co? I teraz, co my teraz? W kluczu było machen albo tun. Co my zrobimy lub co my uczynimy. Nie panikujmy, ja dzwonię do babci. Prawda? Babcia to jest taka ostoja, opoka nasza. Co tutaj jeszcze uznawano? Bez problemów uznawano backen, essen, czyli piec, jeść. Uznawano geben, schenken, servieren, bringen, w sensie organizacja przyjęcia. Uznawano wollen, können, sollen, ponieważ was sollen wir jetzt, w sensie co teraz powinniśmy w domyśle zrobić, was können wir jetzt, co możemy teraz zrobić. Kaufen i haben oraz nehmen. To było uznawane. Natomiast nie uznawano czegoś innego, na przykład co zadzwonimy, co jest, was ist wir jetzt, Salat essen machst du, nie uznawano. Kolejnym poleceniem jest znowu czytanie ze zrozumieniem i my tutaj mamy tekścik i trzeba wypełnić odpowiedź. Proszę zobaczyć, tutaj mamy, od razu przejdźmy już do rozwiązania. Jak ktoś przyniesie dwa kilo książek, to dostanie małego kaktusa, tak? Czyli kaktus za książki. I tutaj będzie odpowiedzią eine Pflanze, czyli A. I tutaj tak jest. Przypominam, że klucz sam rozwiązania jest na stronie Centralnej Komisji Egzaminacyjnej w dziale egzamin ósmoklasisty z ubiegłego roku. Tutaj będzie kolejne zadanie, gdzie mamy wyrwane z tekstu zdania i trzeba te zdania wstawić, tak jak puzzle, żeby były logiczne, żeby tutaj wszystko się zgadzało. I zobaczmy na przykład, Ty chciałeś ze swoimi rodzicami do teatru jechać, ale niestety spóźniliście się na autobus. I teraz tu jest luka. I teraz co jest tutaj ważne? Że tutaj jak jest ta luka, to ona tak naprawdę się kończy kropką. Dlaczego się kończy kropką? Ponieważ każde z tych zdań się kończy kropką. Warto o tym pamiętać, że to nie jest tak, że to ma być tam coś, żeby coś, co ma tworzyć całość. Czyli uwaga, spóźniliśmy się, tutaj mamy coś uzupełnić i pytanie, nie chcecie tak długo czekać, no to weźcie taksówkę. Czyli w tym momencie, co tu ma być, co tutaj pasuje? Że następny ten autobus będzie dopiero za godzinę. Nie chcecie tak długo czekać, no to weźcie taksówkę. Czyli najprościej sobie tak jakby wklejać, czyli spóźniliście się, ponieważ parking jest pełny. Nie chcecie czekać, weźcie taksówkę. Bez sensu. Spóźniliście się, ponieważ to jest auto elektryczne. Nie chcecie tak długo czekać, weźcie taksówkę. No bez sensu. Spóźniliście się. Następny przyjdzie za godzinę. Nie chcecie czekać tej godziny? Weźcie taksówkę. Chyba pasuje. Albo spóźniliście się. Za podróż pasażerowie płacą piosenką. No to tutaj to nie będzie pasowało, jak nie chcecie tak długo czekać. Czyli już możemy sobie to w ten sposób zrobić, że każdy z nich podstawić i próbować coś z tym zrobić. Przenieść rozwiązania na kartę odpowiedzi. Teraz ćwiczenie numer dziewięć. Tutaj mamy trzy wpisy na forum i będziemy mieć od dziewięć jeden do dziewięć cztery, czyli cztery informacje. Konkretnie to są cztery pytania do tamtych tekstów. Skoro trzy wpisy, a cztery pytania, czyli jeden z wpisów pasuje do dwóch pytań, czyli nie ma tak, że jeden z tych wpisów się nie liczy, tak jak w poprzednich, tak? Więc tutaj proszę, żebyście czytali polecenie. Jeden z tych wpisów pasuje do dwóch pytań. Więc popatrzmy na ten wpis C, ponieważ tak się akurat zdarzyło, że ten właśnie C pasuje do dwóch, jest tak blisko, będzie to ładnie widać na ekranie. Tutaj mieliśmy, ta Suza-, Zuzanka napisała tak: Basia i ja pracujemy przy komputerze i robimy film z naszego, z naszej wymiany, von unserem Schüleraustausch. Mam nadzieję, że się ten film Wam spodoba. Ja chcę jeszcze zdjęcia z Montag, Dienstag, z wtorku pokazać.
Kilka już mam. Prześlijcie mi, proszę, zdjęcie z pizzerii. Chciałam pokazać tą wielką pizzę, którą zamówiliśmy, tak? Myślę, że to byłoby tak, tak ciekawie zobaczyć, jak to właśnie w tym filmie uczniowie z wymiany polsko-niemieckiej jedli taką wielką pizzę, jakąś gigantyczną pizzę. Ciekawa, jaka była duża, więc tutaj też można się uśmiechnąć. Taki miły element. C, C, T dwa. O, do tego C pasują. Kto robi prezentację z wymiany? Zuzanna robi C, prawda? I teraz drugie. Co uczniowie, was haben die Schüler am Dienstag gegessen? To oni też zjedli C. Znaczy nie tyle C zjedli, co zjedli tą pizzę. Co my tutaj mamy? Przypominam, że to jest przefajne ćwiczenie i w ogóle żałuję, że takiego też nie ma na maturze. Tłumaczenie to tutaj i to tutaj to są w miarę kompatybilne. No i teraz tutaj mamy, wyobraź sobie, ona potrafi wstrzymywać oddech przez około ileś tam minut, tak? Czyli naszym poleceniem jest przez ile minut i to sobie patrzymy. I gdzie jest ta informacja, ile minut? Tutaj. Co tu trzeba wpisać? Sześć. Tu trzeba wpisać sześć. W jakim języku? W polskim. Uwaga, to jest bardzo ważne. Na przykład nie akceptowano, czyli po prostu zero punktów jest za odpowiedź sechs. Co z tego, że ktoś zna odpowiedź, bo wziął sobie to sechs i automatycznie przeniósł. Nie. Cały ten tekst ma być po polsku. Dobrze? Proszę, żebyście o tym pamiętali. I teraz tak, w dawnych czasach, tutaj jest mowa o tym nurkowaniu, na pewno możecie sobie później to jeszcze raz do tego filmu wrócić i popatrzeć dokładniej. Czyli w dawnych czasach ludzie nurkowali w ten sposób, żeby zdobyć, co zdobyć? Gdzie my to mamy? Muszel, muszle. I teraz co było akceptowane? Popatrzę na kartkę. Akceptowane były słowo muszle, czyli uwaga, tutaj trzeba było wpisać muszle. To by było to jakby idealnie. Akceptowano muszle przez U zamknięte, no bo w sumie może być. Akceptowano na przykład owoce morza, owoce morza jako informację przetworzoną. Akceptowano pożywienie i jedzenie, bo w tym momencie to jest ta jakby informacja przetworzona. Czego nie akceptowano? Ryby, skarby, monety, korale, muszle z gąbkami. O, ktoś tutaj mógł napisać muszle z gąbkami, nie było akceptowane. Jennifer zaczynała od treningu w jeziorze w, gdzie, gdzie było to jezioro, to w, co ona tam trenowała? W Südeuropa.
A teraz trenuje, popatrzcie, teraz trenuje w pobliżu Wysp Japońskich. Czyli, że ona była w tym jeziorze w Südeuropa. I tutaj trzeba było w kluczu poprawnie wpisać, uwaga, w Europie Południowej. Akceptowano w południowej Europie, akceptowano w Europie, akceptowano w Europie, a teraz trenuje w Japonii. No bo odpowiedź była w Europie i w południowej Europie z małej litery też było. No gdyby ktoś napisał Europa przez ły, to nie wiem, czy by to zaakceptowano, więc tutaj pilnujemy się, żeby napisać to poprawnie. Czego nie akceptowano, czyli zero punktów. W zachodniej Europie, wschodniej Europie, w Wyspach Japońskich, na wyspach. Proszę Państwa, takie odpowiedzi były nieakceptowane. Dobrze, przechodzimy do kolejnego ćwiczenia, jedenastego. Du- dużo tego jest. Tutaj mamy tekst, z którego są wyrwane słowa. Trzeba je wstawić, nie trzeba ich przekształcać. Na maturze dopiero w przyszłości, na maturze rozszerzonej będzie się przekształcało. Tutaj mamy też tych słów za dużo, dwa, nie, nawet trzy. Trzy nie pasują. I jest obrazek, który w jakiś sposób streszcza ten tekst, czyli będzie mowa po prostu o dronach. Tak, gdyby nawet ktoś nie rozumiał słowa, nie zorientował się, że chodzi o drony, no to tekst jest podparty obrazkiem. I na przykład w odpowiedzi jeden jest odpowiedź Kinder. Aber Drohnen sind nicht nur Spielzeuge für Kinder, nie tylko dla dzieci. Klucz znajduje się na stronie C K E, można sobie tam zajrzeć. Zadanie dwanaście. Trzeba było wstawić warianty. I tutaj odpowiedzi są poziomo, zobaczcie. Widziałam kiedyś taką odpowiedź, gdzie ktoś chyba po prostu jakoś próbował kombinować pionowo, że to jest jakby muss, mit, deshalb. Nie, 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 nie. Odpowiedzi tutaj idą poziomo, tak, idą poziomo. I na przykład w tym pierwszym man muss. Man muss morgens nicht nachdenken. Kolejnym zadaniem trzynaście jest to przetłumaczenie na język niemiecki fragmentów. Sven, czy masz? Hast du? Nie ma innej możliwości. Odpowiedzi na przykład hat du, hab du. Nie, musi być hast du. Ich chcę, ich will, ich möchte. Nie może być forma na przykład ich mochte, bo to jest w ogóle zupełnie inny czas. Ma być ich will, ich möchte. Es jest zimno. Es ist kalt. Es ist kalt. Gdzieś tutaj w tym tekście było chyba warm. Pamiętacie, gdzieś tam było warm? Czy ja to dobrze słyszę? Nie, nie warm. Tam było es ist Es ist verboten, popatrzcie, tutaj jest es ist verboten. Można było tutaj ewentualnie sobie poradzić. Es ist ein Elektroauto. Es ist die älteste Form. Hmm? I chyba wydawało mi się, że gdzieś tam widziałam kalt albo warm. W tej chwili nie pamiętam, ale jak pamiętacie, to sobie sami znajdziecie to miejsce. Dobrze, a więc tu miało być ist przez jedno s. Teraz jest taka ważna rzecz, że mamy napisać wypracowanko między pięćdziesiąt a sto dwadzieścia słów. I teraz, jak tutaj popatrzcie, macie czystopis. Początek, przypominam, jest gotowy. Tak samo jest na maturze podstawowej. To w ogóle się pocieszcie, że tak wygląda poziom podstawowy też na maturze mniej więcej. I tutaj mamy za treść realizację czterech punktów, spójność dwa punkty max, środki językowe, czyli bogactwo, czy ktoś pięknie mówi na bogato, i poprawność, czyli błędy, dwa punkty. Jeżeli chodzi o te cztery punkty za treść, to one są bardzo ważne, bo to jest dużo, no nie, po pierwsze. I teraz trzeba, przy każdym z nich jest odniósł się, rozwinął. Na pewno Wam to nauczyciele mówili milion razy. Odniósł się, rozwinął. I uwaga, co to jest odniósł się, co to jest rozwinął? Jeżeli teraz zapytam się Was tak, co Ty teraz robisz? I ktoś by odpowiedział tak, siedzę na kanapie, to jest odniósł się. Siedzę na kanapie i oglądam film o egzaminie ósmoklasisty, to jest odniósł się i rozwinął. Jakiego masz psa? Mój pies jest czarny. Odniósł się. Mój pies jest czarny. Kupiliśmy go rok temu. Rozwinął na przykład. Popatrzcie, dlaczego opiekujecie się psem sąsiadów? Bo sąsiedzi wyjechali, odniósł się. Bo sąsiedzi wyjechali i pies nie może zostać sam. Albo bo sąsiedzi wyjechali i nas poprosili. Prawda? Czyli odniósł się, wyjechali, rozwinęli, poprosili. Więc tutaj musimy mieć to na bogato, jak zachowuje się pies podczas pobytu w naszym domu. W naszym domu pies szczeka, odniósł się. W naszym domu pies szczeka. Wczoraj zjadł mi kotleta. O, patrzcie, szczeka kotleta. Nawet tutaj w naszym języku się zrymowało. I tak to wygląda. W takim razie dziękuję Wam za uwagę. Zapraszam na mój kanał. Jest tutaj playlista egzamin ósmoklasisty i do usłyszenia. Dziękuję.